Mamy 28 października. Motor spakowany jak na wszystkie urlopowe wyjazdy. Temperatura 22 stopnie. Jestem właśnie na Hochschwarzwaldstrasse. Tutaj ładny widokowy punkt. I wybrałem się dzisiaj na mój najbardziej spontaniczny wypad i jadę na Szwajc. Suzy wyczyszczone gaźniczki ma, to trzeba było ją wypróbować, tak? To już się robi szaro, ciemno, więc nie wiem jeszcze, jaki jest plan. Jadę, dopóki będę mógł jechać, póki jest jasno, a później będę szukał jakiegoś noclegu. Raczej coś na dzikusa. Dzień dobry, dzień dobry. Spałem na takim miejscu do kamperów. Przyjechałem, jak było ciemno, wyjechałem, jak było ciemno. 30 października, godzina 7:30, 6:30 nowego czasu. Ja już w drodze. Dzień się już ładnie budzi. Przerwa na śniadanko, na kawkę i lecimy sobie powolutku. Przejechałem przed chwilą koło Triberg i lecimy sobie powolutku w kierunku szwajcarskiej granicy. Do drogi i lecimy dalej. Tutaj już niedaleko mam do szwajcarskiej granicy. Problem jest taki, nie taki, że namiot jest mokry, tylko problem jest taki, że moja niunia przestała jechać. Jedzie na trzy cylindry, prawdopodobnie jest to świeca, zalewa ją, więc są dwie opcje. Albo rozkręcam gaźniki i próbuję to naprawić, albo jadę na autostradę, jadę do domu, bo tak 100, 110 na godzinę to jeszcze jakoś tak leci ten motor. Więc wybrałem opcję numer 1, rozkręcam gaźniki i zaglądam, żeby to naprawić. Mała przerwa, bo... A co to? Motor mi ukradli. A motor stoi. Co to z motorem? Ojej! Ojej! Się popsuło się! Niedobrze, co? No niedobrze. A jeszcze do Szwajca nawet nie dojechałem. Naprawiamy.
Co, może być, nie? Ale niestety do Alp jeszcze mam kawałek. Mały zastrzyk energii, bo dzisiaj cały dzień nic nie jadłem. Ale póki jasno, trzeba jechać. Bo jak się za Schwarzwaldzie dzisiaj trochę pojeździłem, tam i z powrotem. I mało brakowało, już miałem jechać do domu, bo Suzy nie dawała rady. Ale udało się opanować sytuację.
It's all in my head. It's all in my head. I wonder if I'll always feel this weak when I go to the places that we used to be. I wonder if you check my pictures on the little phone I got you, and I know I shouldn't care. There are better things to do than to spend my every moment creeping up on you, creeping up on you, creeping up on you.
Takie dzisiaj znalazłem miejsce na nocleg z widokiem na Alpy. Myślałem, że nie dojadę dzisiaj do Alp. No i w sumie całkiem nie dojechałem, ale to mi w zupełności wystarczy. Tutaj jest taka droga, tam od głównej ulicy ona tu leci do góry. Jeszcze nie wiem dokładnie, w którym miejscu, ale gdzieś tutaj na tej łączce się rozbije. Pięknie być nie może.
I heard that you've
Pora zacząć nagrywać filmiki. W Schwarzwaldzie jeszcze była obawa, że będę musiał wrócić do domu i że nie będzie w ogóle filmu. Ale że jestem w Szwajcarii. Tutaj był dzisiaj mój nocleg. Czas upichcić sobie coś na śniadanko. Będziemy jajecznickę mieć z salami.
I was just imagining that you thought about me, that you thought about me.
Na śniadanko trzeba coś pożywnego zjeść i ruszamy w drogę. Już ładnie zaświtało, także już można wyruszać za chwilę. To mi się podoba, to jest.
It was all in my head, it was all
No a więc spakowany, pojedzony. Tutaj było moje poletko namiotowe. Tutaj się wyspałem. Dzień już wstał, tam mnie witają Alpy. Także nic, tylko wsiadać i w drogę. No to ruszamy w szwajcarską dzisiejszą przygodę.
I know anybody's gonna be lonely without the reason they got someone to care for.
No fancy cars, no trips to Mars. All I need is you. Oh, girl, I know you need me too. Don't say goodbye, don't say you leave. 'Cause life's a game for two. The love I've got for you is true.
Love I've got for you is true. Yeah, that I need to show you love. I don't know how. You gotta stand by me now. Give me a chance to prove I'm worthy to be around. No drugs or fame, no fiction fame. All I want is you. Deep down I know you want me to. Don't say these words, don't leave me now. 'Cause life's a game for two. The love I've got for you is true. Stand by me now. Now that I need to show you love, I don't know how. You gotta stand by me now. Give me a chance to prove I'm worthy to be around. Be around. Be around. Love I've got for you is true.
Talking in my sleep at night, making myself crazy. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. But my love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. I got no rules.
Tutaj potężny kamieniołom z potężnymi maszynami,
I keep pushing forward, but he keeps pulling me backward.
ale co to wszystko w porównaniu do tego?
Now I'm standing back from it. I finally see the pattern.
Jakieś mróweczki.
But my love, he doesn't love me, so I tell myself. I got no rules, I count 'em. Red out, been here with red out, been here down, red out, been here with red out, been here red out, been here with red out, been here down, red out, been here with. I got no rules, I count 'em. Red out, been here with red. I got no rules, I count 'em. Red out, been here with red out, been here red out, been here with red out, been here down, red out, been here with. I got no rules, I count 'em. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Out of my mind, out of my mind. Wrote it down and read it out, hoping it would save me.
Times, too many times.
But my love, he makes it feel like nobody else, nobody else. But my love, he doesn't love me, so I tell myself, I tell myself. One, don't pick up the phone. You know he's only calling 'cause he's drunk and alone. Two, don't let him in. You have to kick him out again. Three, don't be his friend. You know you're gonna wake up in his bed in the morning. And if you're under him, you ain't getting over him. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. I got
Linsensuppe.
Lately I've been chasing daylight, 'cause I don't wanna go, I don't wanna go without you. Think I loved you in another life. Even in the dark, even when it's cold, you stay true. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven with you. So what can I do?
I know that I don't always treat you right, but I need you to know, I need you to know I've been bruised. Got these demons that I try to hide. I don't wanna go facing them alone without you. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven. Even hell would feel like heaven with you. So what can I do? Even hell would feel like heaven. I feel the first strokes of rain, of rain, of rain, of rain. I hear they whisper your name, your name, your name, your name. You and I, we are two satellites in the sky. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow. Don't go, baby, baby, don't go, baby, baby, don't go. You're the star of my show. Don't go, baby, baby, Don't go, baby, baby, don't go, 'cause my heart's gonna blow.
Nie wiem, na ile mnie słychać, bo pewnie szum wiatru trochę zagłusza, ale dojeżdżam właśnie do Konstanz, do Bodensee. Tak przez przypadek mi wyszło. Także zaraz będę wyjeżdżał ze Schweiz. Jeszcze kawałeczek i powinienem być w Niemczech. Jak widać, jest już totalnie ciemno. Nie wiem, czy na kamerze widać, ale jest to totalna mgła. Wszystko mi się osada na wizjerze. Od środka mi paruje, od zewnątrz osada się ta mgła. Więc jadę z otwartym, bo nic bym nie widział. Do tego moja cudowna lampa świeczka nie za bardzo pomaga. Ale jest fajnie! Najważniejsze, że wypad do Schweiz się udał. 2 dni wykorzystane w 100%. No to jesteśmy już w Niemczech. Z wizjera mi kapie jakby z deszczu. Twarz mam mokrą z tej rosy. Oczy mi łzawią. Jest bajka, jest bajka.